Do kompletu dołączam pomiar zmontowanego już baluna jeszcze nie zalanego, podłączonego również pod nasz analizator. Tym bardziej tym razem rezystorek ma 51 om, nie udało mi już się takiego drugiego równo 50-ohmowego znaleźć. Chcę tylko pokazać, jaki mają wpływ długości już drutów, które dochodzą do zacisków wewnątrz obudowy. Chyba nie uda się tego pokazać, ale przewody, które są w środku, już mają około 2 cm, czy tam 1,5 łącznie z zaciskami, i rezystor też już ma swoje druciki o długości prawie 3 czy 2,5 cm w lewo, w prawo, co daje nam małą antenkę o długości kilku centymetrów. Na niskich pasmach nie ma to żadnego znaczenia. Rezystor jest widzialny jako 50-ohmowy. Dla wyższych zakresów jeszcze do 14 jest ok. No to już przy 16 pokazuje się wpływ tej długości tych przewodów. Balun jest ten sam, który na poprzednim filmie. Chcę tylko uświadomić, że bardzo dobrze zrobiony balun włożony w obudowę i z rezystorem, który nie jest podpięty bardzo króciutko, tak jakby koncentrycznie, tylko już na dłuższych wyprowadzeniach, nie zachowuje się tak pięknie. Oczywiście sam balun działa poprawnie, wszystko jest ok, tylko trzeba sobie uświadomić, że te przewody wewnątrz, te długości i długości rezystora są już jakby naszą antenką, czyli w praktyce idealna antena musi być o 5 cm krótsza lub 4 od anteny takiej wyrysowanej, ponieważ taką długość stanowią już przewody wewnątrz, które mają wpływ bardzo oczywiście mały na rezonans naszej anteny. Dziękuję serdecznie.